Proszę Państwa, Roman zapiął suma.
Nie chcę się kurwa poddać, ale walczymy. Walczymy.
Mało miejsca na, mało miejsca na łodzi. Ale radzimy. Ja pierdzielę.
Plecionka piętnastka. Guma Dragon Viper Seledyn na główce dwanaście. Mustad. Rybka na razie jeszcze trzyma dna, dołuje, ale powoli próbujemy ją męczyć. Na razie jeszcze nic nie...
Metrzak, sto procent.
Jeszcze na razie nic nie ma. Mój kij jest bardzo giętki, twój jest twardy. Kurwa, się boję, żeby w to się nie wplątał. Boję się...
Co ja ty się przejmujesz?
No ale to szkoda, chociażbyśmy, wiesz, zobacz jaki...
Szarpiesz go. Szczeszczy patyk.
Sum ponowny odjazd robi. To żebyśmy go kurwa zobaczyli, nie?
Pewnie, że go zobaczymy. Zaraz będzie na brzegu. Na brzegu, raczej nie na brzegu. Oj. Joła. Joła. Metrzaka, może i więcej.
Ale męczymy, męczymy sumka. Hol już trwa jakieś piętnaście minut. Ja się już przewinął do góry.
I ale świst, ale świst. <laughs> Poszedł?
Nie, nie. On tak robi, kurwa, tak idzie, idzie, idzie i w końcu słabnie, ja go trochę lubię do z powrotem go dociągnę.
No to dupaj go teraz oporowo. Nie jest duży, metrzak.
Ale bark boli, jak chuj, tutaj nie ma gdzie.
Co?
Nie, bark boli tutaj, bo nie ma.
No a jak? Nie będzie się zaprzeć.
No właśnie.
Proszę Państwa, dochodzi do brzegu, do łodzi.
Ale ciężki jak byk.
Ale jest jeszcze wiele... Uważaj. Mało miejsca na nagranie, ale sobie radzimy. Uuu, to panie kolego może być sto pięćdziesiąt. I tak właśnie. Zaczyna się walka od nowa.
No spokojnie. Pomordujemy go trochę. Kurwa, kij już. Kurwa, syny silne są jak byk.
O. Oj, panie kolego, weź pan coś ściągnij. <laughs> Ja pierdziule.
I Romuś zaraz go do siebie. Nie ma kurwa litości dla sumka. Ale huknął w gumę, kurwa.
Mm. cztery minuty i dziesięć sekund.
Kurwa, to jest głęboko jak chuj. Jak go wyciąga tę powierzchnię z tej głębiny, to wiesz, o co chodzi, nie?
To się do pewnego momentu się dalej nie podniesie. <laughs> Może byś nie zaczepił.
No weź tą szczytówkę.
Może zaraz się podniesie. Czy go zobaczymy, czy nie? Dariusz go weźmie do ręki. O, i się nie podniesie. Będzie coś z tego.
Ciężki temat, panie kolego. Ciężki temat, ale może go zdoimy dzisiaj.
My nie chcemy sumka, my chcemy sandałaka.
Dwa mogliśmy mieć, mogliśmy jechać do domu dzisiaj. Przyjechali na sandacze, nałowili sumów. Zbiornik Turawa słynnie z potężnych sandaczy, a tu niestety. Ale sumy w tarle biorą.
Sumy z gumy. Ale my tu przyjedziemy po tarle. I ponownie. Ja już nie wiem, gdzie mam cię nagrywać, panie kolego.
Ja chcę, żeby tam mi wszedł, wiesz?
Uuu. Ci kij nie szczelił.
Siada, siada.
O. Nie będzie taki mecz, jak coś czuję.
Nie będzie więcej?
Mm. Chyba że to tak, wiesz, twój kij taki giętki, ty go tak ciągniesz jak dupek. <laughs>
No to chłopie, zobacz, co się dzieje, kurwa, to tam mi wędkę złamie.
Ja pierdolę.
To nie jest wędka na sumy, kurwa, tylko na sandaczyki, kurwa. I na okonie.
Ja pierdolę. Ryba życia. <laughs>
Ja sobie nie połowię przez ciebie. Oh my god.
Chodź tu, Lucyferze.
Będzie coś z tego teraz. Nic z tego nie będzie. Ryba dojdzie do pewnego momentu i dalej idzie.
<laughs> No, tak jakby się nie chciała podnieść normalnie.
On się boi powierzchni. Wyczuwa zmianę temperatury wody.
No co ja mam zrobić, kurwa, no co ja mam uciąć żyłkę?
Dobra, ciągnij, ciągnij, panie. Męczysz się, męczysz siebie i jego. Się za żyłkę nie złapiesz.
Żebym tylko wyszedł i dotknął tego. To już będzie.
Żebyś złapał tlenu trochę.
Ta, to już będzie nasze. Ale na razie to on jeszcze, kurwa.
Spokojnie, spokojnie.
Nie ma munter.
Spokojnie. Ale musi być byk. Ale zrobił tylko huk, huk i poszedł.
No i trudno, no.
Do góry, do góry, nie trzymaj go, do góry, cały czas pomper. Męczysz go. Sumek nie daje za wygraną, a my czekamy.
<laughs> Chodź tu, bracie.
Ładnie, pięknie, panowie tam sobie siedzą, a my ciągniemy sumka.
Dwumetrowca.
Nie jest ciężki, bo byś go tak nie dźwignął, od tak sobie.
No ale on już ile chodzi, daddy. To wiesz, nie jest ciężki.
By ci zaraz czasami dragon nie nawalił.
<laughs>
Może ja go podczepię moim jeszcze.
Osękę by przyniósłbyś, kurwa, <laughs> bo lepiej go tam pod wodą go.
Z harpuna. Teraz będzie. Teraz będzie nasz. Pojawi się.
Go, kurwa, zobaczysz.
Pojawi się. Czy nie? Pojawi się może. Uuu, może się jednak nie pojawi. I jesteśmy z drugiej strony łodzi.
Cilu, ile dasz kurwa?
Ale żeś sobie ładnie teraz poholował. Ale już się rundeczek zrobił. Nie dawaj, próbuj go do góry pompować. Oh shit. Oh shit. Nie, nie mam jak. Dobra, popuść mu.
Wędkę!
Ja mam jak wziąć.
Jak ja mam go kurwa podnieść?
No dobra, spokojnie. Spokojnie. Nie mam jak, bo tu mam teraz blokadę.
Co tu się dzieje?
Nie wiem.
Ponton kurwa stopi chuj. Co się stało?